Big Tasty, gdzie to mycha jest?
To masz Big Tasty, to masz...
No gdzieś czytałem.
To Big Tasty Bacon.
Co to znaczy?
Gluten free.
I...
A za, oba, nie, ten jest du- mały, ten duży.
Duży. Duży gluten? Tu?
No.
To jest w eurocentach wszystko, widzisz? Co? Sosy takie drogie? Takie wezmę. Co to jest?
Nowe picie jakieś fajne.
Yy, wow! Nie, na kole muszę.
No, pij.
Co jeszcze?
To już możesz sobie wybrać, albo nie chcesz.
No, nie chcę. No, tu?
No. A czy A ja?
To zapłać. Ale nie wybrałaś?
Te, te takie wezmę sobie.
I tak będziemy później się jeść w restauracji, to sobie weź co chcesz i... Ode mnie zjesz połowę, bo ja nie zjem całego.
Ja? Ty.
Dobra, widzowie, co chcecie? Frytki dla wszystkich. Zjemy słowackie, słoweńskiego coś, za dwie trzy godziny będziemy w lokalach, będziemy w barze, zjemy, napijemy się, będzie okej. Kamilę ze Śląska pozdrawiam. Jak wam działa stream w McDonaldzie? No?
I no.
No tu jestem. Super działa stream, widzisz? W końcu, nie?
Ja wzięłam sobie dwa takie y, kurczaki spróbować.
To ode mnie zjesz, nie? Też.
No, ja nie, bo ja smakuję, no.
Posmakujesz.
I kole, bo pić.
Ja nikogo nie nagrywam, stoję sobie bokiem.
trzy, jeden, cztery, dziewięć.
Jaki mamy numer? trzy jeden?
trzy, jeden, cztery, dziewięć, no to jest jedyny.
Super stream dzisiaj, Gusia mówi.
Dziękujemy. Wyszło
Ile nam wyszło?
siedemnaście euro.
siedemnaście euro, widzowie, razy...
Czyli tak się nie przelicza, no po prostu.
Nie wiem, tak normalnie. Się nie przeliczała, się nauczyła, się nie przelicza.
Dana, ja właśnie Shreka oglądam na T V N siedem. <laughs>
Dlaczego? Du dużo, dwadzieścia, czterdzieści, ile, sześćdziesiąt coś?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, no.
Dużo w sumie, nie?
No.
siedemdziesiąt złotych mówią.
siedemdziesiąt złotych? Troszkę dużo, nie?
No tak byśmy zestaw u nas wzięli, to by wyszło sześćdziesiąt w sumie, nie? Podobnie. Ja tam już coś poklikałem. Ja cię przepraszam, Daniel, nie bądź zazdrosny sam, bo kobiety, no, ale Natalia wygląda przecudownie. Dziękuję, no to moja zasługa też w pewnym sensie, no. Słuchajcie. Tak to w ogóle byście jej nie znali tym bardziej, nie? Przyjechała do wielkiego świata.
To nasze.
No, a pani pakuje nam. No bo chciałaś i tak do torby przecież, nie?
Aha.
Ja też. <laughs> Po co klikałaś? Dziękujemy. Na dwór idziemy? No to co, jak ty idziesz? Ale widzisz, jak szybko się zamykają, skąd miałem wiedzieć?
I tak biegniesz.
No biegnę, usiąść już sobie, co? Po schodach się nałaziłem, mycha. A jak ci czasami, wiecie jaka ona jest? Jak je przetrzymam drzwi, to nic.
<laughs> No dobra, okej.
Ale jak ktoś zauważy, że za mną idzie i szybko drzwi uciekają, to jest pretensje.
Dobra, to nic. To nic. Boże, nie wiem znowu, która jest zero.
Nie wiem.
Słonek nie daj?
Słonki trzeba wziąć sobie samemu.
<laughs> Daj spróbować.
O kurwa. Nie mamy słonek?
Nie, a sprawdź tam, tu.
Nie ma. Ło, czy chuj.
Dobra, próbuję.
Jest to śmietnik? Ja pierdolę, muszę do śmietnika. Idę ci po słonki, co? Przepraszam. Można tu? Dwa? Słonki? Dziękuję. Trzy wziąłem, ty. Nie ukradłem?
<laughs> Ja... Można tu trzy słonki? Nie, no koniec świata. Masz. Można dwa słonki? <laughs> Ja pierdolę. Ludzie mi przez szybę patrzą. Przyjechał z Polski. A myśli, że z Polski. O kurwa. Uuu. Ale ciężki ty. Co to kurwa jest? Nie uwierzysz, alkoholem czuć. Przyrzekam ci na wszystko, ugryź. Czuć tu alkohol.
Czekaj.
Taki alkohol czuć.
Mhm.
Co to jest? Jak to możliwe?
Sos taki.
Nie lubię alkoholu w jedzeniu. Ja pierdolę. Statyw wzięliśmy?
Co?
Statyw wzięliśmy?
Chyba nie. Bał się. Co to za sos, tak?
Smakuje ci McDonald's wódką? To, to czas na flaszkę.
Nie widać cię.
<laughs> No nie.
Dać na ciebie kamerę?
Nie. Mówię, że mam kole zero. A jo! <laughs> Przepraszam widzowie. A wiesz dlaczego? Patrz. Tu widać, że jest normalne, widzisz?
No.
Patrz, ja myślałem, że jest normalne.
A ja wypiłam tyle słodko.
Ojej, ty, ile wyjebała szkoli.
No. Teraz będę miała wyrzucić.
I to jest kola. Kurwa, papieru nie ma. Ja to posprzątam. No.
Nie wiem całego.
Fajne.
Hmm?
Do, dojedz to.
Mm. A to? Sam co zrobisz. Tu papier? <laughs> Ja pierdolę. Jakie to życie jest ciężkie. <laughs> Jedzenie. Kamera stos. I dobrze, dziękuję, cieszę się. Nie, Natalka tylko kurczaki takie dwa zjadła. <laughs>
Ja się nie chcę zapchać.
Ale co szanuję jedzenie za widzów kasy, ty? A skąd? Słuchajcie, ja teraz piętnaście tysięcy dostałem od prezesa z Prima. Ja mogę sobie jeść co chcę teraz. Jestem najedzony. Później sobie zjem coś innego. Ale serio, czuć tu alkohol w tym burgerze, nie? Jestem w szoku.
Sos jest taki, wiesz?
Co to za sos mają?
Jakiś może, nie wiem.
Jem sobie co chcę. No tak, widzowie, no kurde.
To co, ile to to?
Ja wyrzucę, kochanie, przynieść papier?
No.
Dziękuję.
Pilnuj to.
No, to ja poczekam. Słuchajcie, ja całego nie zjem hamburgera. Nie dam rady. Jedzenia się nie marnuje. No widzisz, no ja zapłaciłem, za to się marnuje, no trudno, no. Mam komuś dać teraz to jedzenie? Się najadłem. To jest duży burger. Ja dużego nie chciałem. Ja chciałem sobie wziąć ogólnie tu for you. Ja później kolację zjem sobie z wami w restauracji gdzieś. Przepraszam. Ale frytki mają inne trochę. No, dobra.
Brudną mam buzię?
Nie.
Najedliśmy się, taki jest cel główny jedzenia, tak? Zamawiacie jedzenie, żeby się najeść. My najedliśmy się, no i tyle.
Ja chciałam tylko spróbować kurczaczków, bo były ostre. <laughs> Co tam w ogóle? Nie wiem, co ja mówię.
I nie jesteśmy w mieszkaniu ani w domu, żeby sobie schować do lodówki, czy potem sobie odgrzać. Nie, Mycha.
Mhm.
Masz jeszcze papier razie czego?
Mam torebkę.